Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na koktajl z buraka, jabłka i szpinaku, czyli zdrowy, pełen witamin, oczyszczający napój, idealny dla osób dbających o linię. Zapraszam do oglądania filmu.
Obrane ze skórki buraki kroimy w niewielką kostkę. Umyte jabłka razem ze skórką kroimy na mniejsze części. Do kielicha miksera wrzucamy pokrojone buraki, jabłka oraz szpinak. Na końcu wlewamy wodę. Wszystko miksujemy do uzyskania jednolitej konsystencji. Tak przygotowany koktajl przelewamy do szklanek, dekorujemy miętą i od razu podajemy. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.